Ja dziękuję Państwu za dzisiejszą obecność, za, za rywalizację na włocławskich bulwarach. Nadeszła, nadesz, nadszedł czas do podsumowania klasyfikacji kategorii wiekowych, między innymi również do klasyfikacji dodatkowych mistrza Włocławka, mistrzyni Włocławka, najlepszego biegacza Włocławskiego Klubu Biegacza Maratończyk oraz najlepszej, można powiedzieć, zawodniczki Włocławskiego Klubu Biegacza Maratończyk. Zaczniemy od kobiet, od klasyfikacji wiekowych, od kategorii wiekowej K jeden, czyli szesnaście dziewiętnaście lat. Żadna z tych w tej kategorii zawodniczka nie została sklasyfikowana. Przechodzimy do kolejnej klasyfikacji wiekowej, kategoria K dwa, czyli dwadzieścia dwadzieścia dziewięć lat. Oczywiście pierwsze miejsce zajęła Agata Szafran z naszego klubu. Gratuluję. I kubeczek, jak możecie panowie, na ciepłe poranki, na zimne, przepraszam. Statuetka. Gratuluję. I kubeczek od klubu. Gratuluję.
Brawo!
Przechodzimy do kolejnej klasyfikacji kobiet, kategoria K trzy. Oczywiście trzydzieści trzydzieści dziewięć lat, pierwsze miejsce Monika Szyling Kłos z Włocławka, gratuluję. dwadzieścia jeden punktów. Gratuluję. Ja tylko chciałem tu jeszcze upomnieć, Agata Szafran zdobyła siedemnaście punktów. Brawo. Kolejna klasyfikacja kobiet to kategoria wiekowa K cztery, czyli czterdzieści czterdzieści dziewięć lat. Pierwsze miejsce oczywiście nasza klubowiczka Dorota Kraszewska z Włocławka. Gratuluję.
trzydzieści.
Cztery punkty Dorotka zdobyła. Gratuluję.
I to wystarczyło.
Nieważne ile punktów, ważne, że zaliczyła cztery etapy.
Tak, ale nie ma już trzydziestolatki biegających w mieście.
Przechodzimy do kolejnej klasyfikacji kategorii kobiet, czyli K pięć, pięćdziesiąt pięćdziesiąt dziewięć lat. Pierwsze miejsce oczywiście Violetta Kaczkowska, dwadzieścia pięć punktów. Gratuluję.
Masz może dwa akumulatorki pożyczyć na moment? W ogóle
Gratuluję pani Violetto. Drugie miejsce nasza Halinka, czyli Halinka Szafran z ilością punktów czternaście.
nawet w tym nie padło piąte.
Gratuluję. Jeśli Państwo chcą kartoniki, to są dostępne tutaj, my przekażemy do statuetek, aby się nie połamały.
Nie wiem, czy zależy.
Słucham?
czternaście.
czternaście.
Było powiedziane.
czternaście. Ja tylko informuję, że VLADISLAVIA Cross dwa była współfinansowana ze środków Urzędu Miasta Włocławek. Jest tu nasz przedstawiciel, kolega Stanisław Stanowski, za to serdecznie dziękujemy. I mogę powiedzieć, że nasze kobiety, włocławskie kobiety, które biegały Grand Prix, to praktycznie co trzeci zawodnik we Wladislavii Cross.
Brawo.
Serdecznie dziękuję, było ich pięć. Znaczy ogólnie kobiet biegało więcej, ale panie były sklasyfikowane do klasyfikacji końcowej. Ja serdecznie za to dziękuję. Przechodzimy do klasyfikacji mężczyzn. Trzecie miejsce to Wojciech Kraszewski z ilością punktów trzydzieści trzy. Gratuluję.
Ojciec! Ojciec ładny ma czapkę i...
Mama odbierze statuetkę. Tata nie ma statuetki, to odbierz w imieniu syna.
Dziękuję w imieniu dziecka.
Gratuluję.
Tak. Słucham? Daniel, nie masz aparatu? Nie masz?
Nie mam aparatu. Yy, już teraz tak. Trzecie miejsce, przepraszam, drugie miejsce zajął Krzysztof Kapura z ilością punktów czterdziestu dwóch. Gratuluję. Gratuluję, Krzysiu. I pierwsze miejsce zajął Artur Piwoński, zespół szkół numer trzy Włocławek z ilością punktów czterdzieści pięć. Gratuluję.
Ktoś dostaje nagrodę, że mówi klaskać.
Przechodzimy do klasyfikacji mężczyzn wiekowej, oczywiście K M dwa, T K ciągle z przodu mi nie wiem czemu, dwadzieścia dwadzieścia dziewięć lat i oczywiście nasz rodzynek Damian Piernikowski, gratuluję.
Gratuluję.
Z Lubania, nasz reprezentant naszego klubu, pięćdziesiąt dziewięć punktów i kubeczek. Gratuluję.
Nie?
Przechodzimy do kategorii mężczyzn M trzy, czyli trzydzieści trzydzieści dziewięć lat i zaczniemy od miejsca drugiego, czyli można powiedzieć nasz biegacz z Urzędu Miasta Włocławek Stanisław Stanowski zajął drugą pozycję. Gratuluję. Gratuluję, Stasiu. Ja powiem, aby być sklasyfikowanym we VLADISLAVIA Cross trzeba było ukończyć co najmniej cztery etapy. I pierwsze miejsce oczywiście zajął Piotr Wiśniewski z Płomian z ilością punktów sześćdziesięciu trzech. Gratuluję, Piotrze. Przechodzimy do kolejnej klasyfikacji wiekowej M cztery, czterdzieści czterdzieści dziewięć lat. I jest to trzecie miejsce. Czwartej, czwartego miejsca nie ma, bo osoba, którą myślałem, że czwartą pozycję zajmie, się nie pokazała dzisiaj.
Startowe.
Trzecie miejsce oczywiście nasz Piotr. Piotr Kącki, gratuluję. Trzecie.
Wiem, że to takie oczywiste.
dwadzieścia siedem punktów, gratuluję.
Tam takie lat tego to jeszcze, ale to
Druga pozycja Wojciech Kraszewski, również nasz klubowicz, trzydzieści dziewięć punktów. I pierwsze miejsce tylko różnicą jednego punktu, czyli Wojciech Segelin, czterdzieści punktów, gratuluję. Wojtku, proszę bardzo, to statuetka i kubeczek. Kategorii M pięć nie ma niestety. Przechodzimy do kategorii M sześć plus, czyli powyżej sześćdziesięciu lat wśród mężczyzn.
na pewno, bo one są właśnie startowe.
I tak.
Może
Trzecie, drugie miejsce, przepraszam, zajął Wiesław Guziejewski z ilością punktów piętnastu. Gratuluję. Gratuluję, panie Wiesławie. I pierwsze miejsce, można powiedzieć, pod, podczas naszego biegu dzisiaj nieobecny, ale obecny wśród nas, nasz członek zarządu Jan Bujalski z ilością punktów trzydziestu dziewięciu.
Brawo!
Gratuluję. Nie biegł ze względu na korzonki, no ale to trzeba mu dzisiaj wybaczyć.
Sobie, bo wiedział, że wygra.
No nie.
Na łatwiznę poszedł.
Taktyka.
Taktyka.
Przechodzimy do dodatkowych klasyfikacji, czyli zaczniemy od najlepszych zawodników z Włocławskiego Klubu Biegacza Maratończyk. Aby zostać włocławskim, można powiedzieć, biegaczem zrzeszonym w naszym klubie, trzeba wypełnić deklarację oraz uiścić składkę członkowską. A więc tak, najlepszym zawodnik, najlepszą zawodniczką, jak do tej pory w sezonie dwa tysiące jedenaście okazała się Violetta Kaczkowska. Gratulujemy.
Brawo! Powoli idzie, ale idzie.
Gratuluję, pani Violetto.
Tak dużo byś chciała pić?
To jest duch walki z kontuzją, ale...
Duch walki, masz rację.
Najlepszym zawodnikiem, i tu można powiedzieć bez żadnego gadania i każdy się z tym zgodzi, został kolega z Lubania.
Pokonałam chorobę. Pokonałam.
Bez żadnego gadania, to jest...
Damian Piernikowski. Gratuluję.
Dziękuję wielkie. Dzięki. O, ciężki.
Przechodzimy, można tak powiedzieć, do kolejnej klasyfikacji, tej najmilszej, czyli do mistrzyni Włocławka we włocławskim Grand Prix oraz do mistrza Włocławka.
Nie.
Ja tylko przypominam, że aby być sklasyfikowanym w tej klasyfikacji, trzeba było kończyć cztery etapy, tak? Ale jeśli ukończył ktoś pięć lub sześć, to również one były dopisywane, te dodatkowe, tak? Liczyła się największa ilość zdobytych punktów. Zaczniemy od kobiet, a więc tak. Oczywiście najlepszą kobietą okazała się
Bieganie.
w bieganiu.
Dorota, słyszałaś?
I powiem tak, była różnica tylko czterech punktów między mistrzynią a drugą zawodniczką. Violetta Kaczkowska, gratuluję. Jest to mistrzyni Włocławka, zdobyła dzisiaj trzy trofea. Pani Monika Szyling Kłos była druga, opuściła dwa etapy.
Multimedalista.
Straciła cztery punkty, było bardzo blisko. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku to nadrobi.
Nie startowałaś, no. No, jak ty się udźwigniesz, biedaku?
Ale to już miejmy, ale to wiadomo z jakich względów.
Ja, ja mam ten sam problem.
Pani Monice to wybaczymy w tym roku.
Ja mam to samo.
I teraz tak, mistrzem Włocławka VLADISLAVIA Cross dwa w Grand Prix Włocławka w biegach przełajowych amatorów został kolega z Pomian
No takich jeszcze nie miałam. Trzeba półkę nową.
O, to nie ja.
Piotr Wiśniewski z ilością punktów sześćdziesięciu trzech.
Kurwa.
Gratuluję, Piotrze. Mamy nadzieję, że w przyszłym roku również nas odwiedzisz. Gratuluję. Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Tarczyński Daniel. Jestem prezesem Włocławskiego Klubu Biegacza Maratończyk. Jesteśmy po podsumowaniu VLADISLAVIA Cross dwa Grand Prix Włocławka w biegach przełajowych amatorów. W podsumowaniu VLADISLAVIA Cross dwa Było sklasyfikowanych siedemnaście osób, którzy czynnie brali udział w sześciu etapach Grand Prix Włocławka na terenie miasta, na terenie naszego miasta. Były to biegi przełajowe oraz biegi płaskie, między innymi organizowane nad włocławskimi bulwarami, nad Jeziorem Czarnym, Jeziorem Łuba i nad Stadionem Osirowskim. Tutaj nad włocławskimi bulwarami został wyłoniony mistrz Włocławka w biegach przełajowych wśród amatorów, mistrzyni Włocławka w biegach, w biegach przełajowych amatorów, jak również najlepsi zawodnicy w poszczególnych kategoriach wiekowych, jak i najlepsza zawodniczka oraz najlepszy zawodnik w sezonie dwa tysiące jedenastym Włocławskiego Klubu Biegacza Maratończyk. Imprezę można zaliczyć za udaną z tego względu, że co trzecia osoba w naszym biegu to kobieta, kobieta z Włocławka, która biegała, biegała czynnie i to nie na krótkich dystansach, bo na dystansach powyżej, można powiedzieć, trzech kilometrów. W każdym bądź razie ja dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam na kolejną edycję VLADISLAVIA CROSS, tym razem trzy, która również będzie organizowana na terenie miasta. Będzie wiele zmian, wiele ciekawostek. Serdecznie zapraszam w dwa tysiące dwunastym roku. Serdecznie dziękuję i do zobaczenia.